Wiatr. Czasami jest pożyteczny, a czasami może narobić niezłych szkód. Skąd się bierze wiatr? Każdy wie, że powietrze rozszerza się, gdy jest ciepło i kurczy się, gdy jest zimno. A jak nie wierzysz, to szczelnie zakręconą plastikową butelkę schowaj do lodówki. A teraz sobie wyobraź, że nad jednym obszarem powietrze się rozszerza, a nad innym się kurczy. Wiesz, co się wtedy stanie? Łatwiej nam to będzie zobaczyć na przykładzie powietrza zamkniętego w dwóch dwustulitrowych beczkach. Beczki łączę za pomocą wężyka, a na wężyku umieszczam przepływomierz. Wystarczy taki prosty wskaźnik przepływu. Aby wstrzymać efekt zmian ciśnienia, na wężyk zakładam blokadę. Powietrze w jednej beczce schładzam, okładając ją lodem, a drugą beczkę ogrzewam, polewając ją wrzątkiem. Po chwili zdejmuję blokadę. No i proszę. Utworzyłem wiatr przy pomocy czterystu litrów powietrza. To jest mniej niż pół metra sześciennego. Teraz pomnóż to sobie razy miliard, a zobaczysz to.
All the windows blown out, the roof ripped off. The
Condition of your body, condition of your brain. But you can do anything good. Anything good. Anything good. Anything good. Anything good. We